W ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych gmina Kraśnik zakwalifikowana została do grona gmin, które uzyskały dofinansowanie na przebudowę szlaku komunikacyjnego. Zadanie to dotyczy ulicy Mickiewicza w Kraśniku.
Ulica Mickiewicza jest drogą łączącą ulicę Krasińskiego z ulicą Graniczną. Jej zły stan techniczny uniemożliwiał pełne wykorzystanie powstałej infrastruktury drogowej, jaką jest ulica Graniczna, która przyjmuje część ruchu tranzytowego. Miasto, biorąc pod uwagę intensywnie rozwijającą się w tym rejonie zabudowę, miał na celu stworzenie sieci dróg gminnych w celu poprawy dostępności komunikacyjnej tej części miasta. Przedmiotem inwestycji była przebudowa drogi na odcinku od skrzyżowania z ulicą Cichą do skrzyżowania z ulicą Graniczną. Remont obejmował wzmocnienie nawierzchni jezdni, wymianę krawężników oraz budowę dwustronnych chodników i kanalizacji deszczowej.
Ulica Mickiewicza jest drugą ulicą w Kraśniku zrobioną z dotacji rządowych, z tak zwanej schetynówki. Całość inwestycji wyniosła około półtora miliona. Prawie połowę sfinansowane zostało z programu rządowego, na które miasto pozyskało pieniądze. Ta inwestycja była możliwa też dzięki współpracy miasta z powiatem.
W wyniku poprawy standardu drogi natężenie ruchu wzrosło, a poprzez powstanie infrastruktury spełniającej odpowiednie standardy znacznie pojawiło się bezpieczeństwo pieszych i pojazdów. Partnerami w realizacji projektu była Spółdzielnia Mieszkaniowa Metalowiec oraz Powiat Kraśnicki.
Program przebudowy dróg lokalnych trafił do Kraśnika i jest to efekt dobrej współpracy pomiędzy miastem Kraśnik a powiatem kraśnickim, bo akurat występowaliśmy przy tej inwestycji w roli partnera. Dzięki temu niewątpliwie było łatwiej uzyskać odpowiednią ilość punktów i wniosek, który został złożony przez miasto na przebudowę tej ulicy, został, dostał poparcie i stąd też w ramach realizacji tego przedsięwzięcia została przebudowana kanalizacja, wybudowany parking, jak również zmodernizowana nawierzchnia tej drogi. Uważam, że to problem bardzo poważny, bo od wielu lat tutaj brakowało parkingu, droga była też mało przejezdna, ciągle były nierówności, natomiast teraz widzimy piękną drogę, wspaniały parking. No, kanalizacja jest co prawda w ziemi, ale też zdaje swój egzamin.
Ulica Mickiewicza ze względu na jej usytuowanie stanowi oś, do której włączone są pozostałe drogi gminne w tym rejonie. Jej przebudowa warunkuje dalszy rozwój tej części miasta.